Wisła. Jest z nami trener gości, pan Sebastian Letniowski. Prosimy o kilka zdań podsumowania tego spotkania.
No myślę, że taki e, ciężki mecz, jeżeli chodzi o motorycznie, tak, dla, dla obydwu drużyn. Dużo walki, dużo gdzieś tam przepychania, dużo takiej intensywności, du-, ogólnie duża intensywność. No i cóż, no przegraliśmy, znowu dostajemy bramkę w czterdziestej piątej minucie. Chyba taka przypadłość nasza, jeżeli chodzi o Wisłę Puławy, bo pamiętam zeszły sezon dziewięćdziesiąta minuta, później Puchar Polski u nas czterdziesta piąta, znowu dziewięćdziesiąta druga i teraz znowu uprzedzaliśmy, żeby być skoncentrowani cały mecz do koń-, do końca pierwszej połowy, do końca drugiej. Niestety e, dostajemy bramkę, a stworzyliśmy, myślę, że akurat w momencie, kiedy zdobyli, Wisła zdobyła tą bramkę, to akurat ta gra wyglądała dobrze, była pod kontrolą. Mieliśmy swoją sytuację, Jasiu Surdykowski z piątego metra, no musi zdobyć bramkę, nie strzela i no i dostajemy tą do, do przerwy jedną bramkę i myślę, że bardzo chcieliśmy, to widać było po zaangażowaniu zawodników, ale mówię, to, to, że my chcemy, to jest troszeczkę za mało, trzeba zdobywać bramki, jakieś tam sytuacje stwarzaliśmy sobie niestety niewykorzystane. Wiedzieliśmy, jakie są silne strony Puław, myślę, że w miarę to wyeliminowaliśmy zmianą ustawienia, ale to, że straciliśmy dzisiaj tylko jedną bramkę, to nic nie dało, bo, bo, bo żadnej nie strzeliliśmy, więc, więc wracamy z przegra-, drugim wyjazdem, drugą przegraną, no i, no i nie ma, nie ma, nie ma tu za wielu jakby plusów. Tak jak e, rozmawiałem z trenerem Mariuszem po pucharze, że wolałbym te punkty w lidze. No i taka jest prawda, że na dzień dzisiejszy wolałbym je w lidze mieć niż przejść do, do dalszej fazy Pucharu Polski, więc to jedyne, co mi zostaje, pogratulować Mariuszowi i całej drużynie Puław, a my musimy wracać do domu i za trzy cztery dni mamy kolejny ważny już teraz dla nas mecz. E, każdy jest ważny, ale ważny mecz z Hutnikiem. No i trzeba szukać trzech, punk- trzech punktów wreszcie, a nie tylko remisów u siebie. Wszystko. Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję. Czy są pytania? Nie ma. To dziękuję trenerze i powodzenia.
Podpiszę się oczywiście pod tymi słowami tutaj, co trener powiedział, że to było dobre, znaczy w dobrym tempie ten, ten mecz. To było widać, że dwóm zespołom zależy na, na zwycięstwie. Tutaj tak naprawdę remis, no, mo, myślę, że nie do końca ani tutaj trenerowi, ani, ani mi by też nie pasował, bo, bo wiemy, że no, początek, początek sezonu no dobrze, dobrze punktować, tak? Zwłaszcza że graliśmy na swoim boisku. E, to jest pierwsze, drugie, chcieliśmy się koniecznie, tak? Nie, powiem, że, że, że gdzieś tam powtarzałem to kilka razy w tygodniu, że chcemy się zrewanżować Raduni za ten puchar, chociaż, chociaż mówię, zupełnie jakby inna ranga, natomiast no, wracaliśmy ileś tam kilometrów ze Stężycy, tak powiem, w złych humorach. Także cieszę się, cieszę się, zespół się cieszy przede wszystkim tak, że, że z tym trudnym rywalem, bo to, to jest naprawdę do, dobry zespół, wygraliśmy, zdobyliśmy trzy punkty. Jeśli chodzi o w pierwszej połowie, no może tych sytuacji dużo nie było, natomiast mieliśmy rzut karny, tak? I, i myślę, że tutaj to też nas troszeczkę by ustawiło ten mecz, byśmy na pewno pewne rzeczy zmienili, bo nie ukrywam, że chcieliśmy strzelić pierwsi bramkę i, i, i pewne korekty zrobić, i, ale, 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 ale mówię, ta czterdziesta piąta minuta na pewno też jakby dała moim zawodnikom wiarę w to, że, że ten mecz możemy wygrać i, no i mówię, no, druga połowa, no to, no to, no to tak naprawdę oprócz tej gdzieś niepotrzebnej, niepotrzebnej tej tutaj gdzieś czerwonej kartki, bo myślę, że był mecz ostry, natomiast mówię tak, trochę to zepsuło, tak, te widowisko, ale, ale mówię, no, wiemy, że mówię, jeden zespół walczył i drugi zespół walczy, wie każdy, że, że mówię, że punkty są ważne i, i mówię, no chwała moim zawodnikom za to, że zostawili bardzo dużo zdrowia, bo mówię, z tym zespołem trzeba naprawdę dużo wybiegać, yy, utrzymywać się przy piłce, żeby, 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 żeby po prostu, mówię, mniej biegać. Yy, Także gratuluję swoim, mówię jeszcze raz yy, i chcę oczywiście podziękować kibicom, bo, bo dzisiaj nas wspierali bardzo mocno, także, także mam nadzieję, że, że następne mecze też tak będzie wyglądać. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania jakieś? Nie ma. To dziękuję.
Dziękuję.